Bliżej prawdy. Wszechświat, Bóg i człowiek.
That the universe is expanding is one of humanity's monumental discoveries.
Rozszerzanie się wszechświata to jedno z najwspanialszych odkryć ludzkości.
Starting from something infinitesimally small, the universe has become something majestically large.
Z czegoś nieskończenie małego kosmos stał się imponująco ogromny.
How could this happen?
Jak do tego doszło?
What could this mean?
Co to znaczy?
Toing and froing in our daily lives, most people never think about the expanding universe.
W codziennej krzątaninie większość z nas nie zaprząta sobie głowy rozszerzaniem się wszechświata.
I think about it all the time.
Ja zastanawiam się bez przerwy.
Why?
Dlaczego?
I'm Robert Lawrence Kuhn, and Closer to Truth explains why.
Nazywam się Robert Lawrence Kuhn. Nasz film to wyjaśni. Co to znaczy, że wszechświat się rozszerza?
I start by getting the best current thinking on how the universe expands.
Zaczynam od aktualnego stanu wiedzy na ten temat, a wiąże się to z wizytą u Alana Gutha z Instytutu Technologii Massachusetts.
And that means going to MIT to see Alan Guth, whose theory of cosmic inflation revolutionized cosmology.
Jego teoria inflacji kosmologicznej zrewolucjonizowała naukę.
Alan, the term Big Bang is in popular parlance.
Określenie Wielki Wybuch weszło do powszechnego użycia.
Everybody sort of knows it and talks about it.
Z grubsza wiadomo, co oznacza, ale tylko z grubsza.
But there's imprecision in what that really means.
Jak powinniśmy je rozumieć?
What does it mean?
To some people, the word Big Bang means the instant of creation.
Dla niektórych oznacza to moment narodzin świata.
And it really, surprisingly, in spite of the name Big Bang, really says nothing about the Big Bang itself.
Może to dziwić, ale wbrew pozorom termin Wielki Wybuch nie mówi nic o tym, co wybuchło, dlaczego wybuchło, ani co było przedtem.
It says nothing about what banged, why it banged, or what happened before it banged, I like to say. So the Big Bang theory is really the theory of the aftermath of a bang.
W istocie teoria Wielkiego Wybuchu mówi o skutkach wybuchu, o rozwoju wczesnego wszechświata, przyjmując, że w punkcie wyjściowym był bardzo gorący i bardzo gęsty.
And it's a theory that describes the expansion of the early universe, assuming that it started in a very hot, dense state. It assumes that all the particles are already present and that they have already been set into motion.
Zakłada ona, że wszystkie cząstki już istniały i zostały wprawione w ruch.
And the theory then describes how the universe expands, cools, describes how the early chemical elements formed, how eventually the stars formed.
Opisuje zatem, jak wszechświat się rozszerza i stygnie, jak powstały pierwsze pierwiastki chemiczne, a z nich w końcu gwiazdy.
There's a lot in the theory, but it does not describe the bang itself.
Mówi o wielu zjawiskach, lecz nie przedstawia samego wybuchu.
A twist called inflation that I've worked on attempts to describe the bang of the Big Bang, the thing that caused the universe to propel into this gigantic expansion we still see the aftermath of today.
Zaburzenie, którym się zajmuje, nosi nazwę inflacji i próbuje opisać sam moment wybuchu, czyli co spowodowało gigantyczną ekspansję wszechświata, czego skutki widzimy dzisiaj.
So what is inflation?
Czym więc jest inflacja?
How does it work? And I might slightly correct you in that you created it in addition to working on it.
Jak działa? Tu drobne uściślenie. Nie tylko się nią zajmujesz, lecz także ją
<laughs>
Inflation is based on ideas coming out of particle physics, which tell us that our theories predict that at very high energies, there should actually exist forms of matter which turn gravity on its head and cause gravity to behave repulsively instead of attractively.
wymyśliłeś. Pojęcie inflacji opiera się na ideach pochodzących z fizyki cząstek elementarnych. Koncepcje te przewidują, że przy bardzo wysokiej energii powinny istnieć postacie materii, które sprawiają, że grawitacja staje na głowie. Zamiast przyciągania mamy odpychanie.
And And the inflationary theory is basically the hypothesis that this repulsive gravity was the bang of the Big Bang.
Teoria inflacyjna to nic innego jak hipoteza mówiąca, że za wielkim wybuchem stoi właśnie odpychanie grawitacyjne.
It's what set the universe into this period of gigantic expansion.
To ono spowodowało gigantyczną ekspansję wszechświata.
The gravitational repulsion leads to an exponential expansion, which means that there's a certain time in which the universe doubles, and if you wait the same length of time, it doubles again, and then double again.
W wyniku odpychania grawitacyjnego nastąpił wykładniczy wzrost rozmiarów wszechświata. Jego objętość podwajała się w każdej jednostce czasu.
How much time do you have to wait? Not too much.
Długo to trwało?
Not too much.
Dość krótko. Od chwili, którą uważamy za początek inflacji do jej końca, czyli stanu wszechświata, jaki widzimy obecnie, musiało nastąpić około 100 podwojeń.
To get the universe from the size that we think it had at the beginning of inflation to what it needs to have had at the end of inflation to ultimately include everything that we see, requires about 100 doublings. These doublings happen unbelievably quickly, using the physics of what particle physicists call grand unified theories.
Następowały one niewiarygodnie szybko. Zgodnie z koncepcją, którą fizycy cząstek elementarnych nazywają teorią wielkiej unifikacji, czas podwojenia wynosił mniej więcej 10 do minus 37 sekundy, czyli 0,36 zer po przecinku.
Then the doubling time was about 10 to the minus 37 seconds, decimal point, 36 zeros, one at the very end. Unbelievably short length of time.
So if you have 100 of these, it takes 10 to the minus 35.
Niewiarygodnie krótko. Trwały 10 do minus 35 sekundy.
That's absolutely right. 100 of them makes 10 to the minus 35 seconds.
Zgadza się. 100 podwojeń zajęło 10 do minus
So in this period of time,
Still an unbelievably short length of
35 sekundy.
the whole
time.
W tym czasie wszechświat osiągnął znaną postać?
universe as we know it was created.
Owszem.
Essentially, that's right. Inflation is not a theory of the ultimate creation of the universe, in that to start inflation, one needs a little bit of matter, approximately a gram, it turns out.
Moja teoria nie odnosi się do samych narodzin kosmosu, bo żeby inflacja ruszyła, potrzeba szczypty materii około grama.
But once you have this gram, inflation actually does describe how all the rest of the matter that we see, which of course is vastly more than a gram, is created, absolutely.
Kiedy ten gram już mamy, inflacja precyzyjnie wyjaśnia powstanie reszty widzialnej materii, a jest jej znacznie więcej niż początkowa odrobina.
Now, it sounds like we're getting something for nothing, because how can you have energy be created when we know there's a very tight law of conservation of energy and matter?
Wynika z tego, że dostaliśmy coś za nic. Jak mogła powstać energia, skoro obowiązują nas surowe prawa zachowania energii i masy?
It does sound amazing, and I sometimes refer to the inflationary creation of the universe as the ultimate free lunch.
Rzeczywiście to zdumiewające. Inflacyjne powstanie wszechświata nazywam czasami największym darem losu.
So we have this exponential expansion, and it ends because this repulsive gravity material is unstable, so it starts to decay into normal forms of matter.
Mamy zatem wykładniczy wzrost rozmiarów wszechświata, ale on się kończy, ponieważ odpychanie grawitacyjne pochodzi od niestabilnych form materii, które zaczynają przekształcać się w formy znane, uwalniając przy tym energię.
It releases energy in the process. And it's that release of energy that becomes the energy of the universe that gets produced.
Ta uwolniona energia staje się energią wszechświata.
The shocking thing is that even though total energy is always conserved, one has the instinct to believe that energies are always positive, and that to have a lot of energy in some place, you need to have started out with a lot of energy someplace.
Zaskakuje fakt, że choć całkowita energia układu pozostaje stała, to instynktownie przyjmujemy, że ma ona wyłącznie wartość dodatnią. Jeśli więc w jakimś układzie jest mnóstwo energii, oznacza to, że na początku w ten układ należało włożyć tyle samo energii.
That's what falls by the wayside. Inflation takes advantage of the fact, which has really been part of physics for a long time, that not all energies are positive.
Instynkt jednak nas myli. Inflacja wykorzystuje zjawisko znane w fizyce od dawna.
And in particular, the gravitational field has a negative contribution to the total energy of whatever system it's part of.
To fakt, że energia może przyjmować wartości ujemne. Na przykład pole grawitacyjne zmniejsza energię całkowitą każdego układu, w którym występuje.
So as inflation goes on, more and more positive energy goes into creation of matter of various kinds, but at the same time, more and more negative energy is created in the form of this gravitational field, which fills the ever-expanding region of space.
W miarę postępu inflacji coraz więcej energii dodatniej zamienia się w materię. Jednocześnie wzrasta ilość energii ujemnej w postaci pola grawitacyjnego, wypełniającego wciąż rozszerzającą się przestrzeń.
And they balance.
Oba rodzaje energii się równoważą.
So the total energy remains what it was when you started, which was very, very close to zero.
W sumie otrzymujemy wartość zbliżoną do zera, czyli taką jak na początku.
And shockingly, it really is consistent when we look at our observed universe, that the total energy in stars and galaxies and vast amounts of matter that we see throughout the observed universe is canceled by the negative contribution of the
Jest to zdumiewająco zgodne z naszymi obserwacjami, że sumę energii gwiazd i galaktyk, ogromnych ilości materii w widzialnym wszechświecie równoważy ujemna energia pola grawitacyjnego, którego wypełnia.
Wow.
gravitational field that fills the universe.
Sumaryczna energia naszego świata jest stała i wynosi zero.
So the total energy of our universe is consistent with being zero.
Now, all of this matter then is created at the end of inflation.
Wynika z tego, że cała znana materia powstała na końcu inflacji.
That's right.
Tak.
It's created in the form of this repulsive gravity material as inflation goes
Podczas inflacji powstawała w formie materii odpychającej się
And then,
on, but becomes normal matter
grawitacyjnie. Zwykłą materią
right.
at the end of inflation.
stała się z jej końcem.
Okay. Cosmic inflation is what makes the Big Bang go bang, creating energy and matter in Alan's ultimate rewatch.
To kosmiczna inflacja wybuchła w wielkim wybuchu. Utworzyła energię i materię dzięki największemu darowi losu, jak nazywa to Alan Guth.
1 gram of this very special matter generates the entire universe.
Do powstania całego wszechświata wystarczył tylko gram tej wyjątkowej materii.
I do understand inflation, but still I have trouble believing it.
Rozumiem już zjawisko inflacji, ale wciąż nie mogę w nie uwierzyć. Jest doprawdy niewiarygodne.
It's so incredible. That's the word.
Trudno o lepsze słowo.
Now, digging deeper into how the expansion works, I head off to Princeton to ask Paul Steinhardt, a leading cosmologist who helped develop inflation theory.
Pora jeszcze bardziej zagłębić się w zjawisko ekspansji wszechświata. W tym celu odwiedzam Paula Steinhardta, czołowego kosmologa z Uniwersytetu Princeton, który przyczynił się do powstania teorii inflacyjnej.
How does the nature of space affect the expansion?
Jak natura przestrzeni wpływa na rozszerzanie się wszechświata.
Paul, one of the great achievements of human understanding was the discovery that our universe is expanding.
Jednym z największych osiągnięć ludzkości było odkrycie, że nasz świat się rozszerza.
Right.
And it is such an awe-inspiring concept when we really understand what that means.
Podziw dla odkrycia to jedno. Czym innym jest zrozumienie tego zjawiska.
But how do we get into that question?
Jak można je pojąć?
Up until Einstein's work in the early part of this 20th century, the idea was that space is something that we move through, but is itself static, inert.
Przed powstaniem pracy Einsteina na początku XX wieku uważano, że w przestrzeni można się poruszać, lecz ona sama pozostaje w stanie równowagi, jest statyczna.
So we can talk about our position in it, how fast we move through it, but the space itself doesn't respond to anything else that's happening.
Możemy określić w niej swoje położenie i prędkość, z jaką ją przemierzamy, ale przestrzeń stanowi odrębny byt, niewrażliwy na wszystko, co się dzieje.
It's a separate entity. After Einstein invented his special theory of relativity, which described the way space and time change according to different observers, he discovered that if that theory is right, he had to revise the theory of gravity.
Kiedy Einstein ogłosił szczególną teorię względności, która opisuje, jak zmienia się czas i przestrzeń zależnie od obserwatora, okazało się, że jeśli jego teoria jest prawdziwa, należy zmienić podejście do grawitacji.
His revised theory of gravity says that space is not something which is inert.
W poprawionej teorii grawitacji przestrzeń przestała być statyczna, stała się elastyczna.
Space is something which is elastic. It can stretch, it can warp, it can wiggle, and then that opens up a possibility that it's not just fixed, but it's actually changing its shape and curvature and warps with time.
Mogła się rozszerzać, zakrzywiać i zwijać. Prowadzi to do wniosku, że wszechświat nie jest statyczny, ale może zmieniać w czasie swój kształt i krzywiznę przestrzeni. Teoria Einsteina dopuszcza i takie rzeczy.
And Einstein's theory allowed that as well. So you immediately ran into even a more elementary problem, which is if the universe is expanding going forward in time, what's going to happen going backwards in time?
Natychmiast zrodziło się bardziej zasadnicze pytanie. Skoro ekspansja postępuje z upływem czasu, co by się stało, gdyby odwrócić jego bieg?
It will have contracted. And eventually it will have contracted to a point where everything we see, all the matter and radiation in space, will have contracted to a point.
W myśl teorii Einsteina wszystko, co widzimy, cała materia i promieniowanie zawarte w przestrzeni, skurczy się wówczas do jednego punktu.
That means the temperature and density would have become infinite, and space would have in some sense disappeared, according to Einstein's theory.
Znaczy to, że temperatura i gęstość osiągną wartości nieskończone, a przestrzeń w pewnym sensie zniknie.
This is what we call the Big Bang, or cosmic singularity.
Ten stan nazywamy wielkim wybuchem albo osobliwością początkową.
And so it immediately introduced a very uncomfortable idea that space and time have a beginning, which is something I know Einstein wasn't very happy with, and many people aren't happy with.
To natychmiast zrodziło bardzo niewygodną koncepcję, że czas i przestrzeń mają początek. Nie był nią zachwycony ani Einstein, ani wielu innych naukowców.
And then it led to a second Problem, which is, okay, if we imagine that there's a beginning and this is some violent quantum event, then what comes out of this event should be something turbulent.
Prowadziło to do kolejnej trudności. Jeśli przestrzeń i czas miały początek, którym było gwałtowne zdarzenie kwantowe, to świat powstały w ten sposób musiał być niejednorodny, w jednych rejonach gorętszy niż w innych.
It should be very non-uniform. It should be hotter in one direction than another.
Lecz wszechświat sprawia wrażenie niebywale jednorodnego, a przestrzeń wcale nie wygląda na zakrzywioną.
But the universe doesn't look that way at all. The universe looks remarkably uniform, and space seems hardly warped at all. So the moment we had the idea of a beginning, it turns out we had to invent a new idea to explain the smoothness that would emerge right after the beginning.
Kiedy więc pojawiło się pojęcie początku, należało wyjaśnić, dlaczego to, co powstało, było takie gładkie. Logika podsunęła nam jedyne rozwiązanie.
So this has forced us logically into, well, the only solution we know if the universe has a beginning is to have a period that we call inflation.
Skoro wszechświat miał początek, to musiał przejść przez okres, który nazywamy inflacją.
The way the inflationary theory developed historically is that Alan Guth at MIT, first of all, had the idea that if you had this kind of self-repulsive energy, it could cause the universe to smooth itself out.
Teorię inflacyjną pierwszy sformułował Alan Guth, wysuwając koncepcję ujemnej energii próżni, która powodowała rozszerzanie i wygładzanie się wszechświata. Jego rozwiązanie nie przewidywało jednak sposobu zatrzymania inflacji, która miała trwać wiecznie.
But once it began this process of inflation, you didn't have any mechanism to stop it. So the universe just had this runaway inflation forever.
Zainteresowałem się tym problemem, bo chciałem udowodnić, że energia odpychania grawitacyjnego może się przekształcać.
The way I got into the game was seeing if I could prove this idea and finding a way to make this self-repulsive energy to decay. So we, in fact, along with a student, Andy Albrecht, we in fact found a mechanism that would permit it to decay.
Wraz ze studentem Andym Olbrechtem odkryliśmy mechanizm, dzięki któremu wszechświat mógł pozostać jednorodny, a inflacja wygasnąć.
And so the universe could then be smooth and then end inflation. Now, most cosmologists would be saying yes, and the wonderful agreement between observation and theory really gives me complete confidence that the inflationary theory is right.
Dziś większość kosmologów przyznaje, że to wspaniałe potwierdzenie zgodności teorii z obserwacjami, co dowodzi prawdziwości teorii inflacyjnej. Ja zaliczam się do nielicznego grona sceptyków.
I'm one of the rare exceptions who's been questioning that claim lately by thinking about alternative ways of creating the same effect.
Rozważam alternatywne mechanizmy wywołujące ten sam skutek, choć teoria inflacyjna jest wyjątkowo przekonująca.
But it's certainly extremely impressive.
That inflation solves cosmology problems is remarkable.
Inflacja okazała się niezwykłym lekarstwem na kłopoty kosmologii.
But getting this self-repulsive energy to decay, end inflation, and begin the universe as we know it, that was Paul's contribution.
Paul Steinhardt pokazał, jak przekształciła się energia odpychania grawitacyjnego, kończąc okres inflacji i zapoczątkowując powstanie wszechświata, jaki znamy.
But a huge surprise was lying wait.
Na kosmologów czekała jednak wielka niespodzianka.
The expansion of the universe was accelerating, not slowing down as everyone expected.
Okazało się, że wbrew oczekiwaniom ekspansja wszechświata nie zwalnia, lecz przyspiesza. Naukowcy wpadli w osłupienie.
Cosmologists were dumbfounded. I must go to Lawrence Berkeley National Laboratory to speak with the astrophysicist who discovered the surprise, Saul Perlmutter, who leads the Supernova Cosmology Project.
Czeka mnie wizyta w Państwowym Laboratorium Lawrence Berkeley. Porozmawiam z astrofizykiem, który odkrył tę niespodziankę, Saulem Perlmutterem.
Saul, what is it about the expansion of the universe that's so compelling?
Rozszerzanie się wszechświata to fascynujące zjawisko.
I mean, I think the expansion of the universe raised allowed us to ask these really fundamental philosophical questions I thought were just fun.
O co w nim chodzi? Ekspansja kosmosu postawiła przed nami wiele podstawowych pytań, takich, które zawsze zadaje się z przyjemnością, choćby następujące.
I mean, how could you get a better question than, will the universe last forever?
Czy wszechświat będzie trwał wiecznie, skoro przestrzeń kosmiczna wciąż się rozszerza, a odległości wydłużają, przychodzi do głowy pytanie, czy ten proces nie ma końca?
Once you learn that the universe was getting larger and larger and all distances were getting greater, you find yourself asking things like, well, will that keep on happening?
A gdyby kiedyś sytuacja się odwróciła, wszechświat zaczął się kurczyć, czy by się zapadł?
And if it could go that way, couldn't it go the other way? And what would happen if someday it stopped getting bigger and started getting smaller? Could it collapse?
Można mówić o końcu świata.
And you could have an end to the universe.
Trzeba tylko się dowiedzieć, czy w przeszłości tempo ekspansji malało, a jeśli tak, to czy na tyle, by kiedyś się zatrzymać.
And that was something you could go out and find out. Has it been slowing down in the past, and has it been slowing down enough to someday come to a halt? If you could, weigh the universe and find out how much stuff there was out there, you could find out, is it going to slow to the point that it comes to a halt and then collapses?
Gdyby udało się zważyć wszechświat, można byłoby ustalić, czy tempo jego ekspansji spadnie do zera i przestrzeń zacznie się kurczyć. To nie jest kwestia teoretyczna.
And it's practical, because you can actually go out and look and see how much has the universe been slowing down and find out, how much stuff there must be in the universe to be
Da się sprawdzić, jak bardzo osłabła ekspansja wszechświata i ile potrzeba materii, aby to spowolnienie wywołać.
I mean, here you're saying
causing that slowdown.
Ty, zwykły człowiek, siedzisz tutaj na ławce w zwyczajnym budynku i opowiadasz o ważeniu wszechświata.
this very ordinary, you're a normal person sitting here on a bench in a simple building, and you're talking about weighing the universe.
Czy rozumiesz sens swoich słów?
I mean, do you even understand the words that you're saying?
Chcesz zważyć cały wszechświat.
You're talking about weighing the whole universe.
Physicists in general just love the idea that you can ask something that seems philosophical, and you can just go out and make a practical, simple measurement.
Fizycy uwielbiają sytuacje, kiedy stawiają pytanie o charakterze filozoficznym, a odpowiadają na nie w sposób praktyczny, dokonując prostego pomiaru.
And the result that you got when you weighed the universe,
I co wam wyszło z ważenia kosmosu?
When we went out and we actually did the measurement and we saw what the results told us, it wasn't that the universe was slowing down a little bit, but was never going to come to a halt.
Wyniki pomiarów wskazywały, że tempo rozszerzania się wszechświata nie maleje nawet w niewielkim stopniu. Nie grozi mu zatrzymanie ekspansji, nigdy więc nie zacznie się kurczyć.
It wasn't that the universe was slowing enough so that someday it would come to a halt and then collapse.
Przeciwnie, okazało się, że w gruncie rzeczy proces ten przyspiesza i to było dla nas prawdziwym zaskoczeniem.
It was none of the above. The universe wasn't slowing at all. It was actually speeding up. And that was really a shock.
which seemed to contradict the simple physics that if you have stuff in the universe, gravity will slow everything down.
Przeczyło to prostym faktom fizycznym, że we wszechświecie grawitacja spowalnia ruch wszystkich obiektów.
That's right. Suppose you were sitting there, tossing an apple in the air and catching it and tossing it in the air and, seeing gravity pull it back down again, and you tossed it and it just blasted off.
Właśnie, przypuśćmy, że siedzisz i podrzucasz jabłko, ono spada, chwytasz je, znów podrzucasz, a grawitacja robi swoje i nagle zamiast wrócić, jabłko odlatuje jak rakieta.
It had a little bit of that feel to it. It didn't fit, with what we thought we were dealing with. So if you used the current rate of expansion that we see today, and you had guessed what it was back in the past, you obviously got the answer wrong.
Mniej więcej coś takiego nas spotkało. Obserwacje przeczyły oczekiwaniom. Jeśli więc do określania tempa ekspansji wszechświata w przeszłości użyjemy jego wartości dzisiejszej, otrzymamy zły wynik.
It must have been slower in the past expansion than it is today.
Kiedyś przebiegała wolniej, mamy więc do czynienia z
That's the acceleration.
And what is the significance of this?
przyspieszeniem. Jakie to ma znaczenie?
Well, apparently, there's something that we have not accounted for in our physics that's driving the universe still, that's making it expand faster and faster.
Najwyraźniej istnieje coś, czego fizyka nie uwzględniała, a co przenika całą przestrzeń i powoduje jej coraz szybszą ekspansję.
We are calling this energy that must pervade all space, we're just using the term dark energy as just a placeholder to
Nazywamy to ciemną energią, co jest oznaką naszej niewiedzy.
<laughs> Which means we don't know what it is.
describe our ignorance, because we have no idea what this is.
Yeah, right.
Czyli wiemy, że to energia i nic
That's why you call it dark.
Precisely.
więcej.
We know it's energy, and we know we don't
Nie mamy
Right,
know it. So.
zielonego pojęcia, czym ona jest, choć to jeden z najważniejszych
the darkness is in our mind, essentially. We don't know what the stuff is.
Right.
elementów w opisie wszechświata.
It now becomes one of the most dominant stories of our picture of the universe.
Mówiąc najprościej, stanowi ona prawie 70% całkowitej gęstości energii we wszechświecie.
In the most trivial ways of describing it, it would make up 70% of all the stuff, all the energy density in the universe would be in this form.
Większość świata to coś, o czym nic nie wiemy.
Most of the universe is something that we don't know about.
Because of gravity, with all the matter in the universe, its rate of expansion was supposed to be slowing down.
Tempo ekspansji wszechświata miało maleć z powodu wszechobecnej grawitacji.
Shockingly, it is speeding up, apparently forever.
Ku naszemu zaskoczeniu ono rośnie.
How is this happening?
Podobno tak będzie zawsze. Jak to możliwe?
So-called dark energy is the reason.
Sprawczynią jest ciemna energia.
It's astonishing.
To ona wypełnia aż 70% wszechświata.
70% of all the stuff in the universe is this dark energy.
With such breathtaking new visions, does new meaning emerge?
Czy ta nowatorska, zapierająca dech wizja niesie nowe treści?
George Ellis is a renowned cosmologist from South Africa who pioneered dialogue between science and religion.
George Ellis jest uznanym autorytetem w dziedzinie kosmologii. Należy do pionierów dialogu między nauką a religią.
A Templeton Prize laureate, George seeks deep meaning in the expansion of the universe.
Jest laureatem nagrody Templetona. W ekspansji wszechświata naukowiec z RPA doszukuje się głębszego sensu.
In the old days when I was a graduate student, which is quite a while ago, it was assumed that as you went beyond the horizon, everything was the same.
Kiedy byłem na studiach, a było to już jakiś czas temu, panowało przekonanie, że za horyzontem wszystko wygląda tak samo.
This was formalized in what was called the cosmological principle, the idea that the universe is completely homogeneous and isotropic, and this continued as far as one could imagine.
W nauce pogląd ten odzwierciedlała zasada kosmologiczna, koncepcja wszechświata całkowicie jednorodnego i izotropowego, który w takiej postaci ciągnie się w nieskończoność.
In fact, people would say it carried on to infinity. Now the idea has changed, and people believe that it does continue very much the same beyond where we can see, beyond the horizon, but then at some point there's kind of a giant wall and things are quite different beyond that.
Dziś wygląda to inaczej. Wiele osób uważa, że świat jest jednorodny daleko poza zasięgiem wzroku, poza horyzontem, ale gdzieś znajduje się wielka ściana, za którą wszystko wygląda inaczej.
And there could be many, many other patches like the patch we see, this expanding universe with hundreds of millions of galaxies.
Może istnieć tam mnóstwo obszarów podobnych do naszego, rozszerzającego się wszechświata, które różnią się prawami fizyki, rodzajami promieniowania, czasami życia.
But they would be different in some ways. There would be different physics out there. They might shine differently, have different lifetimes and so on.
Według tej teorii podobnych obszarów jest nieskończenie wiele.
And that this goes on for infinity is now the current sort of idea.
And this is the multiverse where each area of constant physical law is one universe in a multiverse of,
Czyli jest to wieloświat złożony z nieskończonej liczby światów, w których obowiązują stałe, choć
Yeah.
who knows, infinite number.
różne prawa fizyki, a każdy z nich stanowi odrębny wszechświat.
I prefer to call it an expanding universe domain, but people talk about as universes.
Wolę mówić o jednym, rozszerzającym się wszechświecie, choć często słyszy się o odrębnych
In fact, as a cosmologist, to me, the universe is everything that exists.
Okay, good.
kosmosach. Dla mnie kosmologa wszechświat jest wszystkim, co istnieje.
The problem is we can't see those other domains, really, so we can't prove anything about them.
Kłopot w tym, że tych obszarów nie da się obserwować, nic więc o nich nie wiemy.
Now, there's one option, which is actually a rather nice option.
Pojawiła się jednak dość atrakcyjna perspektywa.
Maybe this picture is wrong. Maybe we are seeing the same patch of space-time over and over again.
Chodzi o to, że możemy się mylić, bo wciąż oglądamy ten sam fragment wszechświata.
Now, Einstein's theory allows this to happen because space-time is not only is curved, but can have a different connectivity structure.
Pozwala na to teoria Einsteina, zakładająca, że czasoprzestrzeń jest nie tylko zakrzywiona, ale też może mieć różną strukturę.
So maybe we carry out that way for a couple of hundred million light years, and then suddenly we return from that side, just like Pac-Man did in those computer games.
Podróżując zatem setki milionów lat świetlnych w jednym kierunku, możemy nagle pojawić się z drugiej strony, jak Pac-Man w grach komputerowych.
In that case, there would be actually many few galaxies than we appear to see.
W takim razie mielibyśmy do czynienia ze znacznie mniejszą liczbą galaktyk niż nam się wydaje, ponieważ wielokrotnie docierałby do nas obraz tej samej galaktyki.
We would be seeing many images, maybe hundreds of images of the same galaxy. This is what I call a small universe. And to me, this is philosophically very attractive, and that could be the case.
Nazwałem tę koncepcję małym wszechświatem. Z punktu widzenia filozofii przedstawia się bardzo atrakcyjnie.
It probably isn't, but nevertheless, that's a possibility.
Dlaczego jest tak atrakcyjna?
Why would that be attractive to you?
Z wielu powodów.
Many reasons. It's because the philosophical relation of humanity to the universe is completely different.
Przede wszystkim pod względem filozoficznym całkowicie przeczy utartemu podejściu do wszechświata.
In that case, we have seen everything in the universe.
Z mojej koncepcji wynika, że w kosmosie nie ma nic nowego, wszystko widzieliśmy już wiele razy.
There's nothing unknown out there. In fact, we've seen it many different times.
Naszą galaktykę na przykład mogliśmy oglądać wielokrotnie w różnych rejonach nieba, w różnych fazach jej historii.
So, for instance, our own galaxy we would see in different directions in the sky at different times of its history.
Standardowo przyjmuje się, że gdy przybywa nam lat, co w ujęciu kosmologicznym jest poruszaniem się wzdłuż linii prostej w czasoprzestrzeni, dostrzegamy wciąż nowe fragmenty wszechświata.
In the standard picture, as we age, which physically, as a cosmologist, we think is moving up our world line in space-time, we're seeing new bits of the universe which we've never seen before.
Może się zatem zdarzyć coś nieoczekiwanego.
Something totally unexpected could happen. Maybe there could be a huge wall suddenly come into view emitting gravitational waves.
Pojawi się wielka ściana emitująca tak silne fale grawitacyjne, że mogłyby zniszczyć Ziemię.
They could be so strong they would destroy the Earth. Okay?
Gdy mamy do czynienia z małym wszechświatem, nic takiego nie nastąpi.
That cannot happen in the case of the small universe, because we've seen everything there is. There are no surprises out there ever waiting for us because we've seen all there is.
Nigdy nie spotka nas żadna niespodzianka, bo wszystko kiedyś już się rozegrało przed naszymi oczami.
Don't you like surprises?
Nie lubisz niespodzianek?
<laughs> Not that one.
Wolę inne.
<laughs> So it's just like on this
Not that one, right.
Zanim Kolumb wyruszył w podróż, ludzie znali tylko skrawek naszej planety.
earth, in the old days when Columbus and so on said, well, we'd only seen a bit of Earth, but then we saw the whole of the surface of Earth.
Potem poznaliśmy całą jej powierzchnię. Choć teraz możemy badać ją coraz dokładniej, nie zmienia to faktu, że całą powierzchnię Ziemi już widzieliśmy.
Now, you can still examine in more detail what lies on the surface of the Earth, but basically we've seen all the surface of the Earth.
Podobnie może być z małym wszechświatem.
And that would be the case in a small universe.
Some would say that one of the underlying motivations for postulating the multiverse, many different universes, is dealing with the fine-tuning problem
Można by powiedzieć, że jednym z powodów powstania koncepcji wieloświata są kłopoty, jakie mamy z precyzyjnym dostrojeniem elementów naszej rzeczywistości.
Yes, absolutely.
that we find in ours. That unless you have a multi-universe, the only other alternative is some sort of a theological answer.
W przeciwnym razie musielibyśmy odwołać się do pojęć o charakterze teologicznym.
I am, as I think is known, of a theistic inclination, but the reason for that is not because of the multiverse and so on.
Jak wiadomo, nie uciekam od wątków teistycznych, ale nie z powodu wieloświata. Po części chodzi o dostrojenie, bo jak zauważyłeś, jedno z rozwiązań ma charakter teistyczny.
It is partly because of the fine-tuning, because, as you've said, one of the options here is a theistic one. The whole thing was intended to be that way.
Czyli że wszystko właśnie takie miało być.
But because I think if you want to understand the deep nature of the universe, as well as taking into account astronomical observations, you must take other data, and the other data you must take into account is the data of everyday life.
Jeśli więc chce się dogłębnie zrozumieć naturę wszechświata, oprócz obserwacji astronomicznych, trzeba wziąć pod uwagę także dane, jakich dostarcza nam codzienność.
<laughs> The fact that we exist is something that must be taken into account, but also the kinds of experiences we have.
Musimy uwzględnić zarówno fakt, że istniejemy, jak i nasze doświadczenia.
And those experiences include things like apprehensions of beauty, apprehensions of a moral order, and this kind of thing.
Zalicza się do nich pojmowanie piękna, porządku moralnego itd.
And I think if you want to argue about the metaphysics of the universe, that is experience which is also relevant in understanding the metaphysics of the universe as well as the astronomical data.
W dyskusji o metafizyce świata doświadczenia te przyczyniają się nie tylko do zrozumienia samej metafizyki wszechświata, ale też danych astronomicznych.
George is an increasing rarity, a first-rate scientist who sees marks of theism in the furniture of the heavens.
George Ellis zalicza się do coraz rzadszych wyjątków. Jest wybitnym naukowcem, który dostrzega na niebie ślady boskiej ingerencji.
But are there other kinds of meanings?
Może da się tam dojrzeć inne wyjaśnienia.
Finally, I go to Stanford to see Andrei Linde, one of the world's leading cosmologists, the originator of eternal chaotic inflation.
Ostatnią wizytę składam Andrzejowi Lindemu z Uniwersytetu Stanforda, twórcy modelu chaotycznej inflacji. Czy jeden z czołowych kosmologów dostrzega sens w ekspansji wszechświata?
Does Andre see meaning in an expanding universe? Andre, when you take a step back and look at the last 30 years of cosmology and human understanding, what are the things that are most important?
Jeśli spojrzysz na ostatnie 30 lat kosmologii, jakie jej ustalenia okażą się najistotniejsze?
So just think about this.
Proszę zauważyć, że wszystko, co jest do zobaczenia we wszechświecie, zaobserwujemy w ciągu najbliższych 30, może 50 lat.
We are going to see everything that it is there to see about the universe within maybe next 30 years, 50 years. We started doing it maybe 100 or seriously 50 or precisely 30 or more precisely 10 years ago.
Zabraliśmy się do tego jakieś 100 lat temu, na serio 50, ściślej mówiąc 30, a nawet 10 lat temu.
So all of this is just this minuscule fraction of time.
Razem to niecałe 100 lat, od początku do końca.
Time less than a century from start to the end. Now, compare this to these 14 billion years.
Przy 14 miliardach to zaledwie drobny ułamek.
So the universe waited for 14 billion years to be observed.
Tak długo wszechświat czekał na obserwacje.
And Observed in that short,
And now, her desire is finally fulfilled.
Współcześnie widzimy wreszcie wszechświat w pełnej krasie.
We see her in all of her beauty. And next billion years, we are not going to see anything more, because this is just speed of light multiplied by the age of the universe.
Przez następny miliard lat nie zobaczymy więcej. Decyduje o tym prędkość światła pomnożona przez wiek wszechświata.
can't get more.
So we need to wait another these 14 billion years to double our horizon.
By nasza perspektywa poszerzyła się dwukrotnie, musimy odczekać jeszcze 14 miliardów lat.
So we are living right now in a very special time. What is the probability that we would be born in the time where cosmology would be so exciting?
Żyjemy zatem w wyjątkowych czasach, bo kosmologia jest dziś ekscytująca jak nigdy.
On the other hand, my personal attitude to it is maybe a bit different from perspective of many other cosmologists.
Z drugiej strony, moje podejście do tych spraw może się różnić od stanowiska wielu kosmologów, ponieważ fizycy badają świat powodowani wyłącznie ciekawością poznania jego mechanizmów.
Because, well, physicists, they study things just for the benefit of studying the things, because they are so interesting how the world works. I am looking at the universe sometimes also with this perspective, but sometimes with a different perspective.
Niekiedy obserwuję wszechświat z tej perspektywy, czasami jednak patrzę pod innym kątem.
The universe is our cosmic home.
Wszechświat to nasz kosmiczny dom.
And if I want to know something about ourselves, okay, something about our life, our death, okay, when you're looking at our universe, maybe it will provide us some cosmic perspective, which will tell us eventually something more about us.
Jeśli chcemy się dowiedzieć czegoś o sobie, o naszym życiu i śmierci, obserwując wszechświat, możemy uzyskać szerszą perspektywę, a w konsekwencji dowiedzieć się czegoś więcej o nas samych.
The whole universe is supposed to emerge from nothing, from this point before which there was nothing at all.
Przypuszcza się, że wszechświat powstał z niczego, w momencie, przed którym nic nie istniało.
Now, however, we study this with the methods of quantum cosmology, which were unavailable before.
Obecnie jednak w badaniu tych zjawisk posługujemy się nieznanymi wcześniej metodami kosmologii kwantowej.
We use our knowledge of inflationary cosmology, which was unavailable before.
Korzystamy z osiągnięć kosmologii inflacyjnej.
We use right now the methods of string theory, which was a different method.
Ostatnio stosujemy teorię strun, która problem powstania świata ujmuje w odmienny sposób.
Who knows, maybe space-time is not fundamental.
Kto wie, może czasoprzestrzeń nie ma charakteru fundamentalnego, może nasze spojrzenie na początkową osobliwość jest błędne.
Maybe our treatment of this initial singularity was not correct. Some people consider the possibility that our universe emerged from something which was before.
Niektórzy naukowcy dopuszczają, że wszechświat mógł jednak z czegoś się wyłonić.
So then look at us. We are emerging from what?
A teraz spójrzmy na siebie. Z czego powstajemy?
From nothing.
Z niczego?
We are born and then we are dying.
Rodzimy się i umieramy.
What was with us before?
Co się działo z nami przedtem?
What is going to happen with us later?
Co będzie z nami potem?
Maybe study of cosmology will not tell us anything new about it.
Może badania kosmologiczne nie odpowiedzą na te pytania. Czasami jednak z porównań da się coś wywnioskować.
Maybe, however, parallels sometimes can teach us something.
Może dowiadując się czegoś o narodzinach i śmierci wszechświata, dowiemy się czegoś o nas samych.
Maybe by learning something about death and the birth of the universe, maybe we can learn something about ourselves.
To jest, moim zdaniem, jedna z najciekawszych konsekwencji teoretycznych dociekań w dziedzinie kosmologii.
And this I consider one of the most interesting, well, speculative consequences of study of cosmology.
That the universe is expanding is sure.
Mamy pewność, że wszechświat się rozszerza.
That the expanding universe bears meaning is not.
Lecz czy za tą ekspansją kryje się jakiś sens?
Many cosmologists see no meaning.
Tego pewni już nie jesteśmy. Wielu kosmologów nie dostrzega we wszechświecie żadnego sensu, jedynie nagi fakt jest on jaki jest i nic poza tym.
The universe is a brute fact. It is what it is, and that's all there is. But if there is meaning, what kinds of meaning?
Lecz jeśli wszechświat ma sens, to jakie treści ów sens niesie?
Multiple universes, which expand all reality beyond imagination?
Wieloświat, który przesuwa rzeczywistość poza ramy wyobraźni?
Okno na nowe rzeczywistości?
Window into new realities? Theistic fingerprints?
Może odciski palców?
Grand harmonies of birth and death between universe and humans.
Wielka harmonia narodzin i śmierci między wszechświatem a ludźmi?
In little more than 100 years, humanity has progressed from virtual ignorance of the universe to be able to see and largely explain the staggering vastness of the cosmos.
100 lat temu zaczynaliśmy od niemal całkowitej nieznajomości wszechświata. Dziś ludzkość potrafi poddać obserwacjom i w dużej mierze wyjaśnić oszałamiającą rozległość kosmosu.
Of this one thing, I am sure.
Jednego mogę być pewny. Jeżeli we wszechświecie kryje się sens, to jego ekspansja jest wskazówką, która pozwala nam znaleźć się bliżej prawdy.
If there is meaning in the cosmos, expansion of the universe is a clue, bringing us closer to truth.
For complete interviews and for further information, please visit closertotruth.com.
Wersja polska na zlecenie Planet Plus, Start International Polska. Tekst Grzegorz Basaj. Konsultacja naukowa dr Teresa Radlgruber. Czytał Marek Ciunel.